Dzisiaj mamy alegorię Boga, który jest właścicielem winnicy, takim, który zatrudnia robotników. I oczywiście bardzo traktuje wszystkich indywidualnie, niezależnie o której godzinie przyjmuje ich do pracy, umawia się z nimi o denara. Dlaczego? Dlatego, że wie, że ci robotnicy nie tylko są sami, ale mają rodziny, po kilkoro dzieci, kilkanaścioro dzieci, że potrzebne jest utrzymanie. I dlatego taką ceną za dzień pracy był denar. To wystarczyło, żeby wykarmić rodzinę. I dlatego ci robotnicy, którzy zostali w ostatniej chwili też przyjęci do pracy, nie zapłacił im za to, że tak pracowali intensywnie i dużo, ale zapłacił im za to, że odpowiedzialnie wyszli do pracy po to, żeby zarobić na swoją własną rodzinę. Z rozrzewnieniem patrzył na tych robotników, którzy również zanieśli denara do domu po to, żeby nakarmić swoich najbliższych. Takiego mamy Pana Boga, który nie patrzy na to, ile zrobiliśmy, ale patrzy na to, w jaki sposób podchodzimy do życia i czy jesteśmy odpowiedzialni.
Nie rozpacz, lecz szczęście, moje serce zjednoczone z Tobą.